Konkretnie.
Minister Siemoniak nakazuje polskim strażnikom granicznym przyjmować na dobre słowo od Niemców każdego imigranta, którego tam przywiozą. Nie są w żaden sposób weryfikowani, są przywożeni przez niemieckich strażników czy niemiecką policję,
To jest słowo przeciwko słowu.
Pan co, nie, ja nie jestem w
podpisywany jest
Nieprawda.
stanie...
protokół, są brani
Chwileczkę.
Oczywiście nieprawda.
do samochodów polskiej
Panie pośle, ja nie
To nie jest prawda.
Straży Granicznej i rozwożeni po całym kraju, a następnie po zarejestrowaniu wypuszczani na polskie ulice bez
jestem w stanie sobie... Panie pośle,
Nie, nie.
żadnej kontroli, z obowiązkiem stawienia się raz na tydzień, który jest
Dokonujemy.
czy chce pan powiedzieć i bierze pan za to,
nieegzekwowalny.
Nieprawda to jest.
pani minister, czy chce pan powiedzieć i bierze pan za to pełną odpowiedzialność, że Siemoniak wpuszcza do Polski kogokolwiek Niemcy chcą i wypuszcza tych ludzi na ulicę? Naprawdę to pan chce powiedzieć?
Ale tak się dzieje.
To są sprawdzone fakty.
Ale sprawdzone przez kogo?
My to wiemy od strażników granicznych, my znamy te procedury, to się dzieje na masową skalę. Strażnicy graniczni otrzymują imigrantów od Niemców, podpisują protokół, wiozą ich do ośrodka imigracyjnego.
Anonimowy strażnik powiedział komuś.
Ale to ośrodka imigracyjnego czy na ulicę?
W ośrodku imigracyjnym wypełniają dokumentację, a ponieważ nie ma tam miejsc, to są wypuszczani na ulicę i
Nie, drodzy państwo,
No to jest nieprawda, to są...
dostają tylko polecenie na papierze, że ma pan raz na tydzień się stawiać i zameldować, że jest pan nadal w Polsce.
ja mam... Jeśli państwo pozwolą.
Panie redaktorze,
To są fakty.
Pani minister, stawiają państwo bardzo poważne zarzuty. Ja przyznaję z ręką na sercu, o takich rzeczach nie słyszałem. Mam nadzieję, że pan minister Siemoniak, który lubi nas słuchać, lubi nas oglądać, odniesie się do tych zarzutów. Powtarzam, ja takich informacji nie mam.